Nie była tańczącą aktorką, byłabyś?
Organizowałabym śluby.
Wydawanie czy oszczędzanie?
Wydawanie.
Czy zdradę można wybaczyć?
Nie wiem, chyba nie.
Związek otwarty, tak czy nie?
Nie.
Ćwiczenia z Lewandowską czy z Chodakowską?
Nie ćwiczyłam z Chodakowską, przyznaję, ale z lewą tak.
Kto jest twoim crushem?
Czym?
Crushem.
Co to znaczy? <laughs> Mój mąż.
Za pierwsze większe zarobione pieniądze kupiłam.
Za pierwszy szkoliłam się. Szkoliłam się.
Najdroższą rzeczą w mojej szafie jest?
Ojej, nie wiem. Co jest najdroższą rzeczą? Absolutnie nie wiem. Miałam takie buty drogie, ale obecnie ich nie mam.
No ale buty miałaś.
Miałam, tak, przez chwilę, bo są na reklamacji. Takie drogie właśnie po dwóch założeniach już trzeba było je reklamować.
Ile miesięcznie pieniędzy potrzebujesz, by żyć godnie?
Tyle, ile wydajemy, plus spora nadwyżka, żeby czuć się bezpiecznie. O kwoty pytaj mojego męża.
W skali od 1 do 10, jak bardzo aktualnie jesteś szczęśliwa?